Siemka, ja jestem Adacho, a to jest Super Saiyanin Vegeta, który dołączył do oddziału Ginyu i będzie się bił z panem Pocolo, czyli fuzją Piccolo i panem Popo. Jeśli jesteście tutaj pierwszy raz i nie widzieliście dwóch poprzednich odcinków tej mangi, która jest mangą gagową, jest mangą, która jest w 100% prawdopodobnie parodią, mówię prawdopodobnie, bo póki co to wygląda jak parodia, chyba że tutaj autor stwierdzi, że przerobi to na jakąś epicką historię. Prawdopodobnie jesteście troszeczkę zakręceni teraz, troszeczkę wam się zawirowało w głowie, bo te informacje, które rzuciłem na początku, mogą robić wrażenie, robią wrażenie, na mnie by zrobiły wrażenie, gdyby to była pierwsza okładka, jaką bym zobaczył, ale jestem już troszeczkę przyzwyczajony. Przyzwyczajony oczywiście do tego, co widzieliśmy w ostatnich dwóch rozdziałach mangi Mr. Pocolo. To jest manga, którą czytamy sobie od ostatniego czasu. Rozdziałów jest w sumie nie wiem ile. Tutaj też jest poprzednia okładka, ale to jest też w sumie okładka tego pierwszego rozdziału. Chyba że troszeczkę jest zmieniona. Zobaczcie, że Nappa ma tutaj już zmienioną zbroję. Jest delikatna różnica faktycznie. Rozdziałów jest 16, także wychodzi na to, że moich filmów będzie 8, bo robimy sobie dwa rozdziały w każdym filmie. Fabulous Comics, tak jak powiedziałem, to jest autor tej historii. Jest to komiks, który czyta się tak jak normalne, powiedzmy, polskie komiksy, czyli od lewej do prawej. Muszę sobie to powiedzieć na głos, bo jak tego nie powiem na głos, to znowu o tym zapomnę. Także przechodzimy do tego rozdziału, ale zanim to, kończy mi się woda w kranie, także pozwólcie mi, że ją sobie uzupełnię. I teraz taki trik, że ja niby <laughs> magię zrobiłem. Opa! Vegeta przetransformował się w Super Saiyanina ze względu na to, że się zdenerwował, że nikt mu nie idzie w życiu. Zresztą nie pierwszy raz. I stoi przetransformowany naprzeciwko Nappy, który przypominam, że teraz jest po naszej stronie, ma tutaj logo korporacji Kapsuła i nawet chyba ma się ku sobie z Bulmą. Ale to jest jeszcze jakby co, nic ode mnie nie wiecie, to tylko tak świerszczyk w trawie piszczy, że chyba tak może być, że Vegeta... Nie, że to jednak Nappa. Że Trunks będzie miał jeszcze mocniejsze geny łysienia po Nappie niż po Vegecie. Skautery aż pękają Jace'owi i Barterowi. No to jest w sumie nie dziwne, bo jeśli Vegeta przetransformował się w Super Saiyanina i ma 50 razy silniejszy, większy poziom mocy, no to te skautery raczej już tego nie wytrzymują. O ja pierniczę, jesteśmy w tarapatach, mówi Jace. Ale on jest po naszej stronie, co? Mówi Barter. Idioto, to Vegeta! Wykrzykuje Jace, który chyba już wie, co się święci. Jeśli Vegeta, nie mając jeszcze Super Saiyanina, przechodząc jakiegoś Zenkai Boosta, jemu soduwa do głowy strzelała, to w tym momencie on się zacznie onanizować do lustra. Wiecie, o czym mówię. To jest koniec. Vegeta tutaj po prostu postradał chyba już wszystkie zmysły, zjadł już 10 różnych rozumów i tak dalej. Mieszam te przysłowia, powiedzonka, ale wiecie, o czym mówię. Nie jest lojalny dla nikogo! Vegeta tak jest! Najpierw atakuje Jace'a. Wydaje mi się, że on bardziej nie cierpi Frizy niż Goku, bo tak naprawdę z Goku nie ma za dużej historii, prawda? Został przez niego pokonany, został przez niego upokorzony.
Ale w sumie tylko jednego dnia, a Freeza upokarzał go przez całe życie. Jeice i Burter są wyrzuceni jednym ciosem, mijają Goku i Nappę, ci nawet nie są w stanie zareagować w czas, odwracają się i już tylko widzą dzieło zniszczenia, którego dokonał Vegeta, a ten jeszcze wystrzeliwuje w stronę swoich sojuszników, jakby nie patrzeć, Kiblasta i ostrzega swoich sajańskich pobratymców: uważajcie, bo strzelam wam gola, strzelam między słupki prosto, żeby żaden z was nie oberwał. Goku, ja już jestem przyzwyczajony, żeby mówić Goku i Vegeta, tak mi dobrze to spływa z języka, ale tym razem jest to Goku i Nappa. Goku i Nappa unikają tego ciosu. Z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, która ostatnio była widoczna, nawet ktoś na zakolach wrzucił zdjęcie, jak robił zdjęcia, bardzo mi się podoba. Wrzucajcie więcej takich właśnie niezwiązanych z anime i mangą postów na zakola, bo ja bardzo lubię je czytać. Ktoś właśnie wrzucił, że obserwował sobie Międzynarodową Stację Kosmiczną, to myślę, że to jest zdjęcie tutaj zrobione właśnie z tego miejsca. Jeice i Burter prawdopodobnie stali się już tylko wspomnieniem, przeszli do historii i do tej złej strony historii, że tak powiem. <laughs> Vegeta cieszy się na widok tego, jaką moc osiągnął, ale nie zapominajmy, że mimo tego, że być może i prawdopodobnie jest silniejszy od Goku i Nappy, którzy oczywiście mają Kaiokena, to po naszej stronie, po stronie Ziemian, jest jeszcze bohater tej mangi, tytułowy Pan Pocolo, który w ostatnim rozdziale pokonał Freezę. Tutaj tylko czekamy na jego wielkie wejście, bo coś dziwne, że się póki co nie pokazuje. Niemożliwe, mówi Nappa. Sprawdźmy. <laughs> Kaioken dziesięciokrotny! Wykrzykuje Goku, doskakując do Vegety, ale nie sądzę, żeby to jakkolwiek tutaj Saiyaninowi pomogło. No w sensie zbliżył się może poziomem do Vegety, ale przypominam, że mnożnik Super Saiyanina, który prawdopodobnie też jest aplikowany w tej mandze, to jest 50 razy. Goku z najbliższej odległości wystrzeliwuje Kamehameha prosto w twarz Vegety, który reaguje tylko na to uśmiechem. Tankuje to dosłownie jak koreański K'Sante, że tak powiem. Więc Super Saiyanin nie był tylko mitem. Jest tak silny, jak opowiadają legendy. Czy powinienem się z nim zmierzyć, czy byłoby mądrzej uciec? Przed taką zagwozdką stoi król Cold, aczkolwiek on ma jeszcze ten komfort, że może sobie chwilę poczekać i zastanowić się przez kilka kolejnych minut, albo przynajmniej przez kilkadziesiąt sekund. Wydaje mi się, że Goku nie ma takiego komfortu i nie ma czasu na reakcję, bo wszystko wskazuje na to, że ten atak nie przyniósł absolutnie żadnego skutku, nawet go nie pobrudził, ale zniszczył zbroję. I teraz Vegeta jest w leginsie, w lateksie, lateksem jest opleciony. To wszystko, co masz, mówi Vegeta, kopiąc Goku prosto w twarz, poprawiając lewym sierpem i jeszcze zasadzając mu cios prosto w brzuch, a Goku powalony na deski, wypluwa krew, coś tam jeszcze pluje, coś tam jeszcze jęczy pod nosem, a Vegeta wygląda na to, że zamiar ma zakończyć tę walkę praktycznie nawet kiedy ona się jeszcze nie rozpoczęła dobrze. I ja stawiam, że w tym momencie wpadnie pan Pocolo, żeby go uratować, bo pana Pocolo, coś mówię, długo w tej mandze nie ma. Chociaż nie! Nappa! Upadnij na kolana przed swoim królem, a ja oszczędzę mu życie. Nappa się zastanawia. A niech to, muszę coś zrobić. Jeśli tylko istniałby sposób, żeby odwrócić jego uwagę. Nappa wpada na pewien pomysł, zapala mu się żarówka. Chętnie bym to zrobił, mój książę. A Nappa jest mądry. Ale niestety widzę innego króla oprócz ciebie. Chodzi o Colda. Nappa próbuje sprowokować Vegetę, żeby ten pozbył się Colda zamiast... Nappa! Nappa to jest five head tak zwany. Zagranie 300 IQ tutaj ze strony Nappy. Zobaczymy, czy Vegeta łyknie haczyk. Jak myślicie? Wydaje mi się, że przy pierwszej transformacji w Super Saiyanina w Vegecie faktycznie może ta sodowa odpalić, uderzyć do głowy i może tak się wydarzyć. To powinno nam kupić parę chwil, żebyśmy mogli odpocząć. Możemy tylko mieć nadzieję, że pan Pocolo, że mistrz Pocolo przybędzie tutaj niedługo. A pan Pocolo stoi naprzeciwko spopielonego ciała Frizy, które prawdopodobnie... Nie, jeszcze żyje! Jeszcze żyje! Otwiera oczy! Został zwęglony na Roxanę! Czyli na węgiel. Przepraszam, już wychodzę. Roxana, kiedyś znany jako Friza, <laughs> otwiera mimo wszystko oczy w momencie, w którym pan Pocolo już chciał lecieć w stronę Goku i Nappy. O nie! Friza się jednak transformuje w finałową formę. Uważam, że teraz będzie problem. Dlatego, że pan Pocolo z łatwością pokonał Frizę w drugiej formie, który był ponad milion, miał ponad milion jednostek mocy, ale pan Pocolo nie sądzę, żeby był w stanie zareagować na finałową formę Frizy. Wygląda na to, że jego transformacja go trochę uleczyła. <laughs> Nadal nie ma ręki i nadal jest bardzo pokiereszowany, aczkolwiek jest to finałowa forma Frizy. Zobaczymy, jak pan Pocolo sobie z tym zagrożeniem poradzi. Moja ręka? Zapłacisz za to! Zniszczę twoją małą planetę! I żałosną też. Friza wygląda na to, że ma zamiar postawić wszystko na jedną kartę, a pan Pocolo przyjmuje pozycję bojową i w obliczu tego ataku Frizy, który rośnie coraz bardziej. Kusy, gdzie masz Lucy? <laughs> To tylko sny szalone. Dziękuję bardzo, Kusy, za suba. Pozdrawiam serdecznie. W obliczu tego ataku, który Friza wyprowadza, chociaż nie naładował go aż tak bardzo. Umieraj! Wykrzykuje Friza, a pan Pocolo próbuje go bronić. Nie zobaczyliśmy jeszcze ani razu zmęczonego pana Pocolo. Zauważcie, że pan Pocolo cały czas jest jak dosłownie kamień, jak twarz, jak skała z Wyspy Wielkanocnej, niewzruszona. No i wygląda na to, że tym razem ta zasada nie ulegnie zmianom, ponieważ pan Pocolo wydaje się odpychać ten atak Frizy. Friza oczywiście bardzo mocno zranionego, więc nie sądzę, żeby tutaj słusznym było brać pod uwagę jego maksymalny poziom mocy, bo Friza w finałowej formie w 100% mocy miał 120 milionów jednostek. Tutaj nie jest w 100% mocy, nie jest też uleczony na maksa, więc ta liczba jest znacznie, znacznie mniejsza, ale wygląda na to, że nawet biorąc pod uwagę to, że Friza jest w finałowej formie, pan Pocolo go...
Zaimponował mi teraz. Jebaniutki mi teraz zaimponował. Nie, niemożliwe. No i Friza stał się tylko wspomnieniem. Wow! Teraz mogę dołączyć do Goku i Nappy. Okej, okej. Nie wiem, jakim cudem pan Pocolo się tak wzmocnił, ale mieliśmy tutaj naprawdę wielki pokaz siły. Jesteś pewien, że chcesz się ze mną mierzyć, Vegeta? To jest bitwa, której nawet nie przeżyjesz, żebyś mógł później tego żałować. Podejdź bliżej, Koldzie, a się przekonamy. O kurde! Czyli jednak jest tutaj transformacja Colda. Cold mówi, powinieneś wiedzieć, że również mogę się transformować. Dwukrotnie. Czyli zostało to rozwiązane w taki sposób, a ja bym chciał tylko wam przypomnieć, że zostało raczej potwierdzone, to nie jest nigdy, nigdy nie zostało to chyba powiedziane w 100% wprost, co do tego mogę się mylić, ale Król Cold w kanonie nie potrafił się transformować dalej. To, co widzieliśmy w kanonie, to była jego finałowa forma. Tutaj wygląda na to, że zostało to ugryzione w taki sposób, że Cold jest w drugiej formie, bo przypomina oczywiście Freezę w drugiej formie. Zobaczmy, jak legenda poradzi sobie z moją pełną mocą. Król Cold transformuje się. To jest ostatni, przedostatni panel. Widzimy tutaj Vegeta uśmiechniętego, Kakarot zniszczony, Goku w zasadzie pokonany, Nappa... <laughs> Tak jest! Porapuj się, suko! Podnieca się coraz bardziej Vegeta! A my widzimy na okładce to, czego się można tutaj było spodziewać. Król Cold nie przechodzi w trzecią formę, włącza od razu finałową formę, a pan Pocolo w międzyczasie zahaczał Kame House. Co tu się dzieje? O, to pan Pocolo, mówi Krillin, który oczywiście nie ma swojego domu. Leci uratować Goku i Nappę. A ty nie lecisz im pomóc? Mówi Bulma, która wygląda na to, że też nie ma swojego domu. Bulma! A kto tu wychodzi? Te spodnie w kancik, to ja myślę, że to może być Yamcha. To jest Yamcha. Tylko on tak się ubierał na początku Zetki. Nic nie możemy zrobić, żeby im pomóc. Goku przynajmniej by spróbował. Tak, ale Goku jest Saiyaninem, podczas kiedy my jesteśmy tylko... A Bulma myśli o tym łysym z wąsem. Coraz bardziej podoba mi się ta manga. Sprawiedliwość, hashtag sprawiedliwość dla łysych. Wszyscy poproszę o hashtag sprawiedliwość dla łysych. Widzicie? Łysy też może wyrwać jakąś niunię i to taką prosperującą jak Bulma. Ja muszę im pomóc? Co? Bulma rzuca kapsułką, wsiada w samolot, a Yamcha i Krillin stoją i patrzą? Kiedy baba leci pomóc? No to ona ma tam więcej jaj niż oni. Czekaj, Bulma, na mnie. Jeśli mam być szczery, jestem zbyt przestraszony, żeby z nimi polecieć. No, wydaje mi się, że tutaj ta wersja Yamchy z tej fanowskiej mangi nie zyska dużej rzeszy fanów. O, a kto tutaj przyleci?
Przyleciał. Nagle do wody koło Kame House'u spadają dwa ciała. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, Yamcha podlatuje. Armor? Zbroja? Rikum się pojawia za Yamchą! A gdzie jest ten gość, który był ubrany w tę zbroję? Widzimy ciało kapitana Ginyu, a Rikum pojawia się za Yamchą i nie widzimy tego wszystkiego. Zobaczcie, Rikum znokautował prawdopodobnie Yamchę. A widzicie? Gdyby poleciał z Bulmą i Krillanem, no to nie wiem w sumie, no to chyba przeżyłby, prawda? Tylko Ginyu i Rikum jakoś chyba nie mieliby zamiaru niszczyć tej chaty, tak bez powodu. Goku pobity, Nappa przestraszony, Krillin i Bulma lecą na plac boju, Vegeta Super Saiyanin, Król Cold się transformuje, jego zbroja pęka, ale jego zmieniające się ciało nadrabia te braki i mamy tutaj stan przejściowy. Jest potworem! Wykrzykuje Goku. Vegeta cierpliwie czeka niczym na Cella, który transformował się w swoją finałową formę. Tutaj widzimy trzecią formę. Jesteś gotowy, Vegeta? Urodziłem się gotowy. Czyli to nie jest jeszcze pełna moc, prawda? No tutaj ewidentnie to nie jest ostateczna transformacja Króla Colda. Vegeta doskakuje do Króla Colda. Co za szybkość, myśli sobie Cold, przyjmując cios Vegety na korpus, ale ten cios nie zadaje żadnych obrażeń, a Cold uśmiecha się tylko pod nosem. Próbuje złapać Vegetę, jednakże ta szybkość Vegety tutaj nadal stanowi duży argument. I ręką, i nogą Cold próbuje zaatakować, Vegeta przygotowuje atak Ki, który wystrzeliwuje w stronę Colda, no i walka się zawiązuje. W międzyczasie Nappa zastanawia się, dlaczego Cold nie jest w stanie dotknąć nawet Vegety. Jego nowa forma sprawia, że jest bardzo silny, ale zabija jego szybkość. No to tak działała trzecia forma? Nie, tak nie działała trzecia forma. Frieza w trzeciej formie był i silniejszy, i szybszy. Vegeta ma teraz przewagę, ale jeśli ten potwór kiedykolwiek go złapie, myśli sobie Goku. No i z tego kurzu, który wzniecił się w miejscu, w którym stoi Cold, ze względu na to, że Vegeta tutaj nie mógł się powstrzymać i atakuje swoimi ulubionymi atakami, wyłania się dłoń, która łapie Vegetę za nogę! Cold cieszy się! Zostanie zabity! Mówi Goku. Cold kręci Vegetą niczym mokrą szmatą albo niczym kowboj biegnący na koniu, wiruje swoim lasso i ma zamiar złapać kogoś innego jak w dobrych westernach, ale wygląda na to, że tutaj lasso nie poleci gdzieś tam daleko, tylko poleci tutaj, prosto pod nogi króla Colda. Chociaż chwilę później Cold wyrzuca Vegetę. Ten nieprzytomny ciśnięty jest w powietrze, a Cold kontynuuje ten atak i zasadza potężną pięść w brzuch Vegety, którego Super Saiyanin tutaj przed tą porażką prawdopodobnie nie uchroni, a król Cold nawet nie jest jeszcze w swojej ostatniej formie. Vegeta obrywa niezłe bęcki. Ja jako fan Vegety tutaj nie jestem jakoś szczególnie zawiedziony ze względu na to, że nie traktuję tej mangi, tej historii jakoś szczególnie poważnie. Aczkolwiek muszę przyznać, że jeśli ktoś kibicował Vegecie, to musi się nieźle rozczarować, bo w ostatnim rozdziale, w zasadzie dwa rozdziały temu, Pan Pocolo przyszedł teraz, to zauważyłem!
Nieważne, pan Pocolo przyszedł. To jest wszystko, co Super Saiyanin może zaoferować, ale żałosne. Zobaczcie, co tu się dzieje. Mamy, jak dosłownie na planecie Namek. Mamy naszych, mamy Freezę i mamy Vegetę, który niby jest z armii Freezy, ale postanowił zrobić tutaj wszystkim na przekór i stać się trzecim osobnym obozem w tym całym konflikcie. Wygląda na to, że póki co nie wychodzi mu to na dobre, ale na miejscu stawiła się kolejna potężna jednostka, także teraz balans sił został zaburzony. Mistrz Pocolo! Wykrzykuje Nappa. Ta kreatura zabiła mojego syna. Vegeta jest rzucony niczym zabawka, którą Andy z Toy Story po prostu nie chce się już bawić. W końcu się spotykamy, ty przebrzydła bestia. Kto to mówi? Kto to mówi? Mistrzu Wiem, Nappa. Poradzę sobie z tym. Jaka odwaga! Powinieneś być z siebie dumny! Ale nadal mam jeszcze jedną transformację, ostrzega król Cold, którego mięśnie zaczynają się napinać, ale w tym momencie Vegeta doskakuje do niego, zakłada mu jakiegoś pół Nelsona. Nie będziesz się w stanie przetransformować, jeśli wysadzę naszą dwójkę. O, to dziwne, że Vegeta jest chętny, żeby się tutaj poświęcić, tylko po to, żeby zniszczyć króla Colda i zaczyna dosłownie jak Chaozu na plecach Nappy wsadzając wzmacniać się coraz bardziej. Na miejsce dolatuje Krillin razem z Bulmą. Nappa! Idź i uratuj Bulmę? Bulma tu przyleciała, żeby pomóc, ona jeszcze nie musi być ratowana. Aha, bo ona nie wie, że będzie duży wybuch, tak? A niech to, wykrzykuje Nappa, który cały czas targa ciało półprzytomnego Goku. Krillan! Wykrzykuje Nappa, rzucając to ciało w stronę Krillana, także teraz Krillan przyjął te obowiązki tutaj noszenia. Nappa otwiera właz do statku Bulmy. Musimy stąd uciekać. W międzyczasie Vegeta faktycznie ma zamiar się wysadzić. BUM! No nie, no wysadził się w sensie, że kaput? A pan Pocolo stoi, zobaczcie, tylko zasłonił twarz, on wie, że to przeżyje. Ty kurwa, nic tu nie zostało. Pustostan tutaj został zastany. Bulma, jesteś zraniona? Nie, dziękuję. Tam jest po prostu, jak oni to przeżyją, tam będzie po prostu dzisiaj robione. Liczba Saiyan po tym wysadzeniu Vegety zostanie z powrotem przywrócona do normy. Powinniśmy mu pomóc? Nie, nic nie możemy zrobić. Poza tym, mówi Nappa, nikt nie może pokonać mistrza Pocolo, a Vegeta jeszcze żyje. Żałosne, mówi Cold, który też przeżył. No to co to miało być za żałosne wysadzenie? No dobra, gdzie my byliśmy? Mówi król Cold. Byłem tuż przed tym, żeby skopać ci dupę, mówi pan Pocolo. Haha, zobaczmy. Król Cold wygląda na to, że faktycznie będzie zaraz włączał swoją finałową formę, a co to jest za Jimmy Neutron? Oto ona, moja finałowa forma. Teraz zobaczmy, co zrobisz przeciwko mnie. <laughs> Pilaf pije whisky i pali papierosa w barze. Kiedyś, kurwa, w starych dobrych czasach to ja byłem głównym villainem. Tak było, Pilafie, wszyscy pamiętamy. O!
Król Cold ma... Ale fajnie wyglądają te zielone kryształy. Świetnie wyglądają. Także w przyszłych rozdziałach zobaczymy sobie tę walkę i wygląda na to, że ten rozdział będzie też dłuższy. Być może sobie zrobimy tutaj jeden tylko rozdział. Kurde, 39 paneli. Zobaczymy, jak to będzie szło, bo ta manga dość szybko się ją czyta ze względu na małą ilość dialogów i na dość duże panele. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zobaczymy, jak będzie wyglądać ta walka pana Pocolo, który wygląda na to, że ma tutaj zdarte kolanko. Oj, Król Cold, myślę, że tutaj pana Pocolo może w jakiś sposób zranić. Pan Pocolo na tej okładce jest troszeczkę pobrudzony, ale bardzo podobają mi się te zielone kryształy. Ciekawie wyglądają. Fajnie by było, gdyby na przykład Frieza miał jakieś transformacje, które niekoniecznie zmieniały jego wygląd cały, tylko kolor jego kryształów. Jak na przykład Katopesla ma różne tryby, to Frieza zmieniałby kolor kryształów tylko. Co wy na to? Możecie mi napisać w komentarzu. Tak czy inaczej, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić. Link do autora oczywiście znajdziecie w opisie. A ja póki co życzę Wam miłego, spokojnego dnia. Trzymajcie się, na razie, cześć. Dziana.